Tradycyjnie w styczniu w Urzędzie Miejskim w Policach odbyło się noworoczne spotkanie władz samorządowych z sołtysami i przewodniczącymi rad osiedlowych. Celem było omówienie spraw bieżących, głównie stopnia realizacji wydatków z Funduszu Sołeckiego oraz kwestii dotyczących zadań ujętych w budżecie na dwa tysiące piętnasty rok.
Niektóre sołectwa pracują w ciężkich warunkach, my to też dostrzegamy, mam tu na myśli Wieńkowo, Siedlice, później no, e, Niekłończyca, niektóre lepsze warunki troszkę mają inne sołectwa, chociaż dach nad głową, a niektóre miejscowości, niektóre rady sołeckie nie mają dachu nad głową, pracują w warunkach polowych, ale my to również dostrzegamy, sukcesywnie będziemy to eliminować, ale na to trzeba czasu.
Uczestnicy spotkania podsumowali ostatnie miesiące i omówili najważniejsze zagadnienia na przyszłość. Przedstawiciele władz podkreślali ważną rolę, jaką sołtysi i przewodniczący rad osiedlowych odgrywają w integrowaniu lokalnej społeczności. Swoje uznanie i zaufanie mieszkańcy okazują im głównie podczas wyborów.
Chciałem Państwu pogratulować i podziękować za działalność w roku dwa tysiące czternastym.
Na zakończenie sołtysi mieli okazję podzielić się spostrzeżeniami i uwagami odnośnie swoich miejscowości.
W tamtym roku mieliśmy uroczyste otwarcie placu zabaw.
Tak.
Step Up od pół roku jest zepsuty i pani Ola Choratkiewicz cały czas zgłasza. Firma w ogóle nie przyjeżdża naprawić go.
Gdzie ta firma jest? Ja ją może zlikwidować.
Nie wiem, jaka to była firma, która to wszystko montowała i od pół roku sprzęt stoi zepsuty.
Z Gdańska to jest.
Nie jest naprawiony.
Sołtysi i przewodniczący rad osiedlowych pytali także o świetlice wiejskie i nowe drogi na ich terenie. Zastępca burmistrza Polic Jakub Pisański wyjaśnił, że w inwestycjach drogowych w pierwszej kolejności gmina bierze pod uwagę te drogi, które są najbardziej uczęszczane. Nie oznacza to jednak, że zapomina się o sołectwach. Tam także drogi są budowane i remontowane. Co do świetlic, to gmina w miarę możliwości finansowych buduje je przede wszystkim tam, gdzie nie ma ani szkoły, ani przedszkola. Jedna z planowanych inwestycji to przebudowa świetlicy O S P w Tanowie, tak aby w budynku funkcjonowała także Rada Sołecka. Toast noworoczny wraz z najlepszymi życzeniami dla sołtysów, rad sołeckich i rad osiedlowych i za ich pośrednictwem dla wszystkich mieszkańców złożył burmistrz Polic Władysław Diakun.
Wznoszę toast za wasze zdrowie, za pomyślność i za to wszystko, co żeście Państwo zrealizowali w, w tych poprzedniej kadencji, życząc również wszystkiego dobrego w nowym dwa tysiące piętnastym roku. Wszystkiego dobrego.
Dziękujemy nawzajem.
Na ferie zimowe w gminie Police przygotowano dla dzieci i młodzieży wiele atrakcji. W Miejskim Ośrodku Kultury codziennie od godziny dziewiątej odbywają się warsztaty tematyczne. O godzinie jedenastej zabawa zaczyna się na scenie. W tym roku hasłem przewodnim jest Epoka Wikingów. Drużyna Grodu Trzygłowa prezentuje widowiskowe pokazy walk i potyczek, a także życie codzienne dawnej epoki, rzemiosło, zwyczaje, muzykę, modę i wierzenia.
Broń dla wojowników posiadała duszę. Ona była bardzo często ozdobiona nawet srebrem i złotem, bo świadczyła o zamożności, o pozycji wojownika.
W piątek o godzinie jedenastej sceną zawładną klauni Rupert Enrico. To zdobywcy wielu prestiżowych nagród na festiwalach sztuki cyrkowej, przeglądach teatrów ulicznych i konkursach cyrkowych. Zabawa z duetem klaunów to wesołe śpiewanie, konkursy z nagrodami, drobne upominki, bańki mydlane i inne atrakcje. Zajęcia na czas ferii organizuje także Policka Biblioteka i jej filie. Przy ulicy Bankowej atrakcyjne zajęcia odbywają się od godziny jedenastej do trzynastej. W programie między innymi głośne czytanie, zajęcia plastyczne i sportowe, a także pieczenie ciasteczek szeryfa.
Są to dzieci w wieku szkolnym, wczesnoszkolnym, w wieku od, od sześciu do, do dziewięciu, dziesięciu lat najstarsza dziewczynka ma.
W budynku głównym przy ulicy Wojska Polskiego biblioteka organizuje zajęcia dla starszych dzieci. Start codziennie o godzinie dwunastej, zabawa trwa do czternastej trzydzieści. Ponadto zajęcia sportowe i rekreacyjne odbywają się w szkołach. Szczegóły na stronie internetowej gminy Police. W czasie ferii za darmo można także korzystać z lodowiska przy zespole szkół przy ulicy Siedleckiej. W związku z rozpoczęciem ferii zimowych nastąpiły zmiany w funkcjonowaniu komunikacji miejskiej. Od dziewiętnastego do trzydziestego stycznia nie będą kursowały autobusy linii sto dziewięć i sto dziesięć. Na liniach sto trzy, sto sześć i sto jedenaście będzie funkcjonował rozkład jazdy obowiązujący w okresie wolnym od nauki w szkołach. Na pozostałych liniach bez zmian. Boże Narodzenie już dawno za nami, ale nie minął jeszcze świąteczny klimat. dziewiątego stycznia na deskach Miejskiego Ośrodka Kultury wystąpiły Betlejemskie Anioły. Koncert kolęd zorganizowała Szkoła Podstawowa w Tanowie. Prowadzącymi były nauczycielki Dorota Błaszczyk i Urszula Roszak.
Koncert Betlejemskie Anioły był okazją do wspólnego śpiewania i przypomnienia sobie piękna polskiej tradycji.
Gwiazda Jezusowi po boku, po boku, Józef z Marią asystują przy boku, przy boku. Hejże i nowyna, wyna, narodził się Bóg dziecina w Betlejem, Betlejem. Hejże i nowyna, wyna,
Wystąpili uczniowie ze szkół podstawowych w Tanowie, Niekłączycy, Trzebieży, Policach i Szczecina, a także zespół Art Crew z Trzebieży i podopieczni Szkoły Muzycznej Filia w Tanowie. Publiczność wysłuchała przepięknych polskich kolęd i pastorałek, tych bardziej i mniej znanych w wykonaniu zarówno wokalnym, jak i instrumentalnym. Tylko do końca stycznia można głosować na Policzanina Aleksandra Dobę. Kajakarz jako jedyny Polak został nominowany do Międzynarodowej Nagrody National Geographic Podróż Roku. Dobę doceniono za transatlantycką kajakową wyprawę z Portugalii do Stanów Zjednoczonych. Zwycięzcę w tym plebiscycie wyłonią internauci, którzy od szóstego listopada do końca stycznia dwa tysiące piętnastego roku mogą każdego dnia oddać jeden głos na wybranego kandydata. Link, dzięki któremu w łatwy sposób można oddać głos na Olka Dobę, znajduje się na stronie internetowej gminy Police.